Witam wszystkich bardzo serdecznie. Gabriel Auto Clinic, panowie, panie. Słuchajcie, rozłożyłem właśnie kompresor od klimatyzacji i chciałem wam pokazać, jak to wygląda w bardzo prosty sposób, jak się różni na przykład od zwykłego kompresora, jaki jest w samochodach spalinowych, jak to się różni, kurczę, jaka to jest prosta konstrukcja. I moim zdaniem powinno to być wkładane takie coś do każdego samochodu, nie napędzane jakimś paskiem, tylko po prostu robione elektrycznie, tak jak tu jest. Zobaczcie, tu macie motor, wirnik, który obraca tym wszystkim. Zobaczcie, to nie jest, to jest, co chodzi o tą konstrukcję, jest bardzo, <laughs> bardzo, bardzo prosta. Tu macie ślimaka, gdzie to się wszystko kręci. Tu macie, <laughs> zobaczcie, ślimak wchodzi w środek i się to kręci tylko. Tu jest elektryczny motor. I nic więcej tutaj za bardzo nie ma. Taka ciekawostka, mówię. Nie każdy z Was widział pewnie rozebrany na takie części kompresor. To Toyota jest. Każda Toyota, co chodzi o hybrid system, ma takie same działanie ma tego kompresora. Jest oczywiście elektryczny motor, bo napędzane, jak wiecie, jest z falownika. Zobaczcie, jak tu jest mało rzeczy. Nie ma jakichś tłoczków, tak jak zazwyczaj to bywa. Nie ma żadnych tłoczków, jest tylko taki ślimak. I to się wszystko napędza. Łożyska. No na pewno ma już kupę, kupę mil i lat za sobą, co chodzi o ten kompresor, ale wszystko wygląda w eleganckim stanie. To jest oczywiście elektroniczna część, która steruje tym wszystkim. Gdzie najczęściej, co jest problemem tu w nich, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie, zielone piny. Gdzie ten czujnik można wylutować, na przykład tą kostkę, i wrzucacie drugą, lutujecie i on dalej chodzi. Także co chodzi o tą konstrukcję, no nieśmiertelna bym powiedział, tak, nieśmiertelna, co chodzi. Jeżeli się robi serwisy tej klimatyzacji przynajmniej raz na 2 lata, wymiana tego oleju, tego wszystkiego. Zobaczcie, ona, uwierzcie mi, że to ma przynajmniej, kurde, <laughs> te 600 tysięcy najmniej najechane i parę lat za sobą. Co chodzi o zużycie tego? To słabo, żeby tutaj o jakieś zużycie znaleźć tego kompresora. Także widzicie, ktoś, kto nie widział, wygląda to tak, w tak prosty sposób. Co chodzi o Toyotę Grupę i Lexusa. Dziękuję Wam bardzo serdecznie.